Shake your hand. Get that style check. Put it in pocket till I get back. Going downtown.
Cześć, z tej strony dowgirt, a oto kolejny trzynasty odcinek z plemion na świecie osiemdziesiątym ósmym. No i tak, postanowiłem sobie, dlaczego by nie nakręcić odcinka w środku tygodnia. Hmm, no dobra, nakręciłem, ale dlaczego? Bo wybiło mi sto tysięcy punktów, tak jest, to jest e, pełna liczba, e, na którą czekałem e, chyba ponad trzy cztery miesiące, jakoś, nie, tak, e, dziewięćdziesiąt dni, coś takiego chyba, jak się nie mylę. No właśnie, i wbiłem od razu sobie osiemdziesiąty siódmy ranking. Ojej, niechcący sobie kliknąłem to. I przejąłem dwie wioski, właśnie, szybko wam e, informacyjnie pokażę, jak to wszystko wyglądało. Więc chwila, ja sobie ogarnę, co ja w ogóle podbijałem. A, więc tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, e, jedna wioska to była darmówka, Tur-, Turbo dziewięćdziesiąt osiem, któremu jeszcze raz dziękuję bardzo i gra na świecie dziewięćdziesiątym i tam mu życzę powodzenia w grze. E, no, oddał mi tą, te wioski i po prostu ja sobie tą, tą wioskę, ja sobie po prostu to przejąłem, e, najnormalniej. No i tak, i to by było z tego tyle. E, co to za zbieg okoliczności, że ten sam gracz pisze drugi raz podczas gdy ja nagrywam i tylko wtedy napiszę, nigdy więcej. Nie wiem, dobra, zaraz do tego wrócimy. E, no i tak. To jest ta wioska. Zaatakowałem wioskę, wcześniej zwiada wysłałem, wysłałem. No i tam było kilka K D F-a, no ale nie wiem o co chodzi, że tu było tylko tyle. Nie wiem o co chodzi, naprawdę. No ale zrabowałem bardzo dużo surowców i to mi się opłaciło. No i dobra, co to jest? A, to jest już, e, bo to był pierwszy atak, to był atak czyszczący, jak wiecie, bez szlachciców, a drugi atak to już atak ze szlachcicem i kareta wysłana i oczywiście poparcie spadło do dwóch. A że atak szedł siedem godzin, więc musiałem czekać siedem godzin aż wróci, a że poszedłem spać, dopiero nad ranem wysłałem ataki, atak. No i nad ranem przejąłem tą wioskę, znaczy już po południu przyjąłem tą wioskę. To był jego def. No jak wiecie, murek na zerowym poziomie, no po prostu się nie da bronić e, tymi wojskami na murku z zerowym poziomem. To jest, no nie wiem, jeżeli macie poziom zerowy, to ja wam radzę, ludzie, wycofajcie te wojska, zamiast je tracić, bo niepotrzebnie. To są ogromne straty, jak nie ma muru. Dobra, to tyle, ja pokazałem wam z tych wiosek. E, Popar-, no dobra, no to e, tutaj wszystko jest ok, eko jest bardzo dobre, więc nie będę już wam tego pokazywał, bo to już e, coś ciekawszego teraz. E, więc tak, jeszcze tak w ogóle chciałbym pozdrowić wszystkich e, moich przeciwników, którzy, e, no i przeciwników i wrogów z wrogich plemion, którzy znają mój stan wojsk, który jest tutaj. No może wam się to na pewno przydać <clears throat> e, przy, przy atakach na mnie, przy próbie ataków na mnie, że tak powiem. Więc tu macie mój stan wojska, tutaj mam dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć wiosek ofensywnych i pięć defensywnych. No nie wiem, może mogę wam jeszcze jakieś informacje dać na temat siebie, no polecam się na przyszłość. No i dobra, a tymczasem, co jeszcze miałem pokazać? Tak, więc wbiłem sobie osiemdziesiąty siódmy ranking, więc tutaj wszystko jest ok. Wbiłem sobie odznaczenie za sto tysięcy punktów. Jest dokładnie tutaj. Kolejne jest za dziesięć milionów, więc to już jest masakra. I tak. I tyle. No i flaga. Flaga. Dostałem flagę, jakąś tam flagę. Nie wiem jaką. Chyba na szczęście yy, żółtą. Więc ja sobie te wszystkie flagi pododawałem i wyszła mi już, już niebieska na szczęście, więc to jest bardzo dobrze. No i tak. Teraz wejdę w wiadomości. No i tak. Patrzeć co napisał, czy nie patrzeć, nie wiem. A, no dobra, patrzeć. No tak. Kiedy odcinek czternasty wiosek masz? Nie, kiedy odcinek czternaście wiosek masz? Właśnie nagrywam. Drugi raz. Dobra, mniejsza o to. No i tak, em, tak, ten gracz, ten gracz, ten człowiek, Rado Z, chce, żebym go pozdrowił, więc pozdrawiam cię. A ciebie dziewięćset punktów masz, widzę. E, bardzo dobrze e, ci idzie w sumie. A więc pozdrawiam cię i tak, jeżeli ktoś by chciał, e, żebym go pozdrowił, to musicie mi napisać jeszcze raz wiadomość, bo ja już nie pamiętam kto, gdzie, gdzie, kiedy e, i w ogóle co mi pisał. To już tego jest tyle stron, a jeszcze jest świat dziewięćdziesiąty. I mi napiszcie, ja sobie na kartce teraz wszystko będę zapisywał. No to masakra jest. Ale już jednego gracza pozdrowiłem. No wiecie, no jak jest taki temat, no to sorry, muszę pozdrowić. Nie ma jak inaczej. A, no i tak, tak, co ja, jeszcze chwila, bo ja sobie sporządziłem listę, co ja wam mam pokazać. No i dobra, teraz krótkie cięcie. No i dobra, e, to są nasze wojny, znaczy wojny, no statystyki wojenne. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak nam idzie na wojnach, e, takie fajne, przydatne informacje dla was, Prosto przed siebie buntownik tutaj dominują oczywiście w przejmowaniu wiosek. Tutaj nie mamy problemów z żadnym plemieniem. No, trwających wojen nie będę pokazywał, ale no jesteśmy na drugim miejscu teraz, trochę spadliśmy, ale no nakręcę za parę dni kolejny odcinek, chyba w weekend, więc zobaczycie na pewno dużą zmianę. Na pewno skoczymy na pierwsze miejsce. No i tak, pomyślałem sobie, może wam pokażę z okazji stu tysięcy punktów, co się dzieje na świecie dziewięćdziesiątym. No. Więc to się dzieje. Mam tysiąc trzysta czterdzieści dziewięć punktów. No i w międzyczasie wstawiłem do rekrutacji wojska. No i tak. osiemset dwadzieścia sześć rozkazów. Dobra, mniejsza o to, o to mniejsza. E, to są moje statystyki. Bardzo mało sfarmiłem. Przy tylu atakach powinienem dużo więcej, ale no wiecie, ja nie farmię graczy, ja farmię po prostu wioski barbarzyńskie. No i mam dlatego e, takie małe łupy. E, moja statystyka wygląda mniej więcej tak. E, no tutaj co, codziennie praktycznie coraz więcej wbijam. Wbijam. E, no i tak. Tutaj nie ma nic w sumie ciekawego. No i właśnie też e, chciałem powiedzieć, no masa was mnie ogląda i wszystkim wam się te filmy podobają i mi to piszecie, ja się bardzo cieszę. E, naprawdę takich pozytywnych reakcji. O, no i właśnie, tutaj pokazuję, jak ja w ogóle jestem w jakiej sytuacji. E, tu mam jednego, tu mam i tu mam. I tyle, jesteśmy tu sami. I jeszcze chwilka cięcie. O, a jako plemię jesteśmy na pierwszym miejscu jako agresor, obrońca, w punktach. Ja jestem prawie w samej końcówce plemienia. Zaraz do akademii jeszcze spadnę, jak się nie pomylę. I tak, nie no, nie spadnę, no co wy, ja teraz w punkty będę leciał. Um, więc jesteśmy tacy dobrzy. Czy dobrzy? No ja tutaj nie przoduję, ale no widzicie, wy, wynik mówi swoje. Pokonani przeciwnicy w ataku tak samo i razem tak samo. No dobra. To by było na tyle w tym odcinku, bo dziesięć minut filmu, jak to wyszło. Ja miałem krótki filmik informacyjny nagrać, że mi wybiło sto tysięcy punktów. O! O! No widzisz! Jak, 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 jakie to trzeba mieć szczęście, żeby trafić dwa razy pod rząd, a jak ja nagrywam. Wiecie, bonus normalnie powinniście dostawać jakiś, jak traficie w ten moment. No dobra.
Tak więc to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i ten. I co jeszcze? Poczekajcie chwilę. Eee, tak, mm, myślę. A możecie, właśnie powinniście mi napisać, kogo mam pozdrowić, dobrze? Bo to jest bardzo ważne. Dobra, to by było na tyle, trzymajcie się i cześć.